Cześć! Witamy w nowym wydaniu szkolnych wiadomości. Po raz kolejny przed Wami Marzena Dziś przygotowaliśmy dla Was
i Dominik. targi edukacyjne w Oświęcimiu,
spektakl Światy Elizy,
dni otwarte w naszej szkole,
Dzień Pamięci,
zakończenie roku klas trzecich. 28 marca odbyły się 13. powiatowe targi edukacyjne w Oświęcimiu.
Zapraszamy Was teraz na krótką relację z tego dnia.
Wybrani uczniowie pod opieką nauczycieli pani Aleksandry Babicz, pani Katarzyny Kubień-Sikory oraz pana Sławomira Dwornika promowali naszą szkołę w Oświęcimiu podczas corocznych targów edukacyjnych. Pomagali oni również przybyłym gimnazjalistom zapoznać się z ofertą edukacyjną naszej szkoły. Oprócz rozmów na temat rekrutacji i nowych klas, gimnazjaliści mogli posłuchać śpiewu grupy muzycznej 3 czwarte.
30 marca w Kęckim Domu Kultury grupa teatralna Minus Jeden zaprezentowała swój najnowszy spektakl pod tytułem Światy Elizy.
Sztuka zgromadziła w sali widowiskowej niespotykaną do tej pory ilość osób.
Mikołaj! Mikołaj! Mikołaj!
No już, dziewczyno, wracaj do łóżka. Słyszysz, co do ciebie mówię? Wstawaj! Siostro, zastrzyk!
Sztuka przedstawia historię zagubionej i odrzuconej przez okrutny i czarno-biały świat Elizy, przebywającej w zakładzie psychiatrycznym tylko z powodu swojej inności. Poznaje tam Mikołaja, woźnego, który tak jak ona został odrzucony ze swojego społeczeństwa, a praca w szpitalu jest dla niego formą resocjalizacji.
Dręczą ich pytania o podłożu egzystencjalnym. Czym jest miłość? Czy można zdefiniować normalność? Jaki sens ma życie? Widz łatwo zauważa, że Eliza nie jest wariatką, lecz dziewczyną o dużej wrażliwości i bogatym świecie wewnętrznym. Mimo bardzo trudnej tematyki, jaką poruszał spektakl, został bardzo dobrze odebrany przez widzów i nagrodzony owacjami na stojąco. Podczas spektaklu została przeprowadzona zbiórka pieniężna, w którą zaangażowali się młodzi wolontariusze z Dąbrowskiej. Dochód w wysokości 2000 zł został przeznaczony na pomoc w leczeniu Daniela Bałamuckiego, przyjaciela grupy, który zmaga się z ciężką niepełnosprawnością.
Aż mi brak słów i Dominik i jego koleżanka to normalnie mistrzostwo świata.
Warto byłoby obejrzeć jeszcze raz.
Warto było i powtórka, powtórka, bis, bis, bis jeszcze.
Generalnie naprawdę gra aktorska na poziomie i miałam dreszcze i naprawdę najbardziej, najbardziej, najbardziej podobała mi się oczywiście główna rola i muzyka świetna.
Co panią zainspirowało do napisania tej sztuki?
Myślę, że samo życie. Z tego względu, że no nie mogę powiedzieć, że moje życie, ale pewnie też, ponieważ każdy z nas jest inny i każdy gdzieś na swoim etapie jakby drogi dostrzega tą swoją inność i czasem ta inność jest odrzucona albo nietolerowana, a myślę, że inność jest piękna.
Jak pana wrażenia po tym spektaklu?
Znaczy rewelacyjne, ja mam przyjemność i zaszczyt, że oglądam tą młodzież już od jakiegoś czasu, od 2 lat gdzieś śledzę ich postępy i powiem szczerze, jestem pod coraz większym wrażeniem praktycznie ze spektaklu na spektakl jest coraz lepiej, a dzisiaj, no powiem, w paru momentach byłem wręcz zaszokowany poziomem i samym scenariuszem i ich grą. No tylko się cieszyć. Dodatkowo jeszcze fantastyczne jest to, że przychodzi młodzież i oglądać swoich rówieśników. To jest chyba najcudowniejsze. Myślę, że nie tylko będę na spektaklach, ale też na ile tylko będę mógł, to będę wspierał tą działalność.
Jak co roku uczniowie trzecich klas gimnazjalnych mieli możliwość poznania naszej szkoły na dniach otwartych.
Uczniowie i nauczyciele z naszej szkoły przygotowali dla przybyłych gimnazjalistów lekcje pokazowe, na których mogli choć trochę zaznajomić się z Dąbrowską i uczącymi w niej nauczycielami. Gimnazjalistów przywitała pani dyrektor Grażyna Mojżesz-Wlazły, która przedstawiła ofertę nowych klas. Przypominamy, nasza szkoła w nowym roku szkolnym oferuje 4 całkiem nowe profile: humanistyczno-teatralny, językowo-turystyczny, matematyczno-biznesowy oraz przyrodniczo-medyczny.
Gimnazjaliści mieli również możliwość spotkać się z opiekunami oraz uczestnikami grupy teatralnej, muzycznej oraz z naszym kółkiem filmowym. Serdecznie dziękujemy wszystkim za liczne przybycie i jeszcze raz gorąco zachęcamy do wybrania naszej szkoły.
2 kwietnia 2012 roku
w Powiatowym Zespole nr 9 Szkół imienia Marii Dąbrowskiej
odbył się jak co roku Dzień Otwarty.
W tym dniu gimnazjaliści
mogli spotkać się z uczniami i nauczycielami
oraz wziąć udział w lekcjach otwartych języka polskiego, biologii, chemii i fizyki.
Gimnazjaliści z zainteresowaniem zwiedzali szkołę.
O ponad stuletniej tradycji.
I poznawali jej historię.
Pośród licznych atrakcji i konkursów w tym dniu
gimnazjaliści mogli spotkać się z grupą teatralną -1.
Dzień Pamięci to bardzo ważna uroczystość w kalendarzu naszego liceum.
23 kwietnia, jak co roku, przypomnieliśmy sobie wydarzenia sprzed 72 lat.
Po raz kolejny w murach naszej szkoły uczczono pamięć zamordowanych podczas II wojny światowej nauczycieli. W trakcie uroczystości złożone zostały kwiaty pod tablicą pamięci. Następnie goście obejrzeli spektakl przygotowany przez panią profesor Krystynę Bylicę w wykonaniu uczniów klasy pierwszej i drugiej J.
W obozach koncentracyjnych w czasie II wojny światowej.
Pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta
Niechętni bliskiej chwili pożegnania.
Umarli, kochani, idą ku mnie tylko po szelestach między...
Nie mogę przypomnieć sobie jego twarzy.
Przelatującego pospiesznie. Jestem z wieczoru, który nie chce
Na uroczystość przybyli licznie zaproszeni goście, a wśród nich m.in. przedstawiciele władz powiatowych, gminnych, dyrektorzy szkół, kombatanci, członkowie Towarzystwa Miłośników Kęt z panią przewodniczącą Anną Chowaniak, która w swojej przemowie przybliżyła nam historyczne realia omawianych wydarzeń.
2 lata temu myśli, kiedy postanowiliśmy wspólnie z nauczycielami tej szkoły przypominać bliżej sylwetki osób umieszczonych na pamiątkowej tablicy.
Postanowiliśmy sprawdzić, co uczniowie naszej szkoły wiedzą na temat Dnia Pamięci i wydarzeń z nim związanych.
Co wiesz o Dniu Pamięci?
Wiem o tym dniu tyle, że na przykład wtedy podczas wojny wywieziono kilkunastu nauczycieli do obozu koncentracyjnego.
Co upamiętnia tablica, która jest przy wejściu do szkoły?
Nauczycieli pomordowanych podczas okupacji II wojny światowej, którzy zostali zabici w obozach koncentracyjnych w Niemczech.
Tablica upamiętnia ludzi, którzy zginęli w obronie Polski i inteligencję, która zamieszkiwała Kęty pod zaborem niemieckim. W momencie, gdy wybuchła wojna, zostali zebrani u nas na sali gimnastycznej i pod pretekstem zebrania i pokazania, jak będzie wyglądał nowy ustrój, zostali przewiezieni do Auschwitz i zabici.
Jak wynika z naszej krótkiej sondy, uczniowie orientują się, czego dotyczą obchody Dnia Pamięci. Przypomnijmy, 23 kwietnia 1940 roku okupanci wydali polecenie zgromadzenia wszystkich kęckich nauczycieli i w liczbie 30 osób wywieziono ich do Dachau, a później do Mauthausen-Gusen.
27 kwietnia pożegnaliśmy tegorocznych maturzystów na oficjalnym zakończeniu nauki klas trzecich.
Przed wami jednak trudny proces kształtowania swojego człowieczeństwa.
Każdy z nas kształtuje siebie na miarę i wielkość swoich wyobrażeń.
Rozpoczęło się zabawnie i z humorem, dzięki zrealizowanemu przez uczniów klasy drugiej I pod opieką pani magister Magdaleny Gryboś przedstawieniu, które opowiada o przygotowaniach do matury na całym świecie. Później przyszedł ten smutniejszy moment pożegnania trzecioklasistów. Pani dyrektor w swoim wystąpieniu dodawała otuchy maturzystom, opowiadała o wielkich wyzwaniach, jakie teraz ich czekają oraz o szansach, jakie będzie dawało im dorosłe życie. Poprzez wręczenie świadectw z paskiem wyróżnieni zostali uczniowie z bardzo dobrymi wynikami naukowymi. Również ci, którzy angażowali się artystycznie w grupie teatralnej, muzycznej czy filmowej, a także we wszelakich zawodach sportowych, zostali uhonorowani poprzez wręczenie drobnych upominków. Po zakończeniu części oficjalnej uczniowie rozeszli się do swoich klas na ostatnie spotkanie z wychowawcami.
Nie na długo rozstaną się jednak z naszą szkołą, bo już niebawem czekają ich egzaminy maturalne. Trzymamy kciuki.
No, jest nam smutno na pewno, że
Taki żal wewnętrzny, że musimy opuścić mury tej szkoły.
Tak, łezka wokół się zakręciła.
Będziecie tęsknić za szkołą?
Jasne.
Strasznie.
No, było super i ogólnie podobało nam się całe liceum.
A jak się dzisiaj czujecie?
Źle.
No, smutno, no, że kończymy już.
Uwierzcie, dziewczyny, że będziecie żałować.
No.
To się mówi. Mówią, nie, że będziemy tęsknić za liceum.
No.
A skąd? Ale jak przychodzi ten ostatni dzień.
Wierzcie mi, będziecie tęsknić, będziecie płakać.
Już w maju, między innymi na tej sali, odbywać się będą egzaminy dojrzałości. Trzymamy kciuki za wszystkich maturzystów, a już w następnym wydaniu zapraszamy na relacje z matur.
To już niestety wszystko w tym wydaniu wiadomości. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy na kolejne.
Do zobaczenia już za miesiąc z nową porcją szkolnych informacji.
Na razie.